Hejka kochani, witajcie w kolejnym odcinku z gry Stardew Valley Expanded. Na wstępie bardzo Was przepraszam za, za poprzednie dwa odcinki. E, nagrywałam je jeden po drugim, dlatego nie zorientowałam się, słuchajcie, że mój program jakoś tak dziwnie obciął scenę, w sensie dziwnie obciął po prostu jakby zasięg <laughs> nagrywania i nie wiem, mam, mam teraz nadzieję, że udało mi się to jakoś zmontować, żeby to wyglądało, ale szczerze wątpię, no bo, no bo co ja miałam z tym zrobić? Um, jeszcze nie wiem, czy dodałam te odcinki, chyba, chyba je dodałam, no. <laughs> Ale bardzo Was przepraszam, naprawdę wybaczcie mi to. Um, mam nadzieję, że i tak chociaż, chociaż trochę obejrzeliście. No i przepraszam, już, już wszystko naprawione, już wszystko działa. Także co? Dzisiaj jest środa. Mm, o kurczę, już straciłam godzinę przez moje gadanie. Dzisiaj Maru ma urodziny i dopisuje nam mnóstwo szczęścia. Zobaczmy sobie powtórkę, bo nie pamiętam, czy oglądałam Kolesław, ale już wiemy, jak ugotować Kolesław. Także, także na razie tyle. Zobaczmy sobie tutaj, co nam... E... O, jutro się spotykamy na Luau i musimy coś przynieść, tylko że ja chyba nie za bardzo mam co przynieść tak naprawdę. Ja sobie to jeszcze zobaczę później w internecie, co ja mogę z tym zrobić. Tutaj nam już antyczny owoc wyrósł, także ja się bardzo cieszę. Jest on złoty i kosztuje nas dziewięćset, ale będziemy musieli wytworzyć, jak będziemy mieli maszynę do nasion, to będziemy musieli wytworzyć coś nowego. W sensie nowe nasionko z tego. Także tak, myślę, że dzisiaj wybierzemy się zbudować stodołę, tak jak już mówiłam. E, oraz co? Oraz ulepszymy sobie siekierę, bo taki był plan. No ale zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie czasowo. Okej, to możemy tutaj zostawić. Majonez możemy od razu sprzedać. E, no i musimy jeszcze podlać nasze rzeczy, zanim wszystko zaczniemy robić. Także zabieramy się za podlewanie. O, tutaj się nam kwarc zrobił w międzyczasie, więc sobie to zabierzemy. A, i Jojo Coli już nie włożę tutaj, no nie? Nie da się. No, nie da się jej włożyć. E, także tak, podlewamy dalej. Skończyła mi się woda, także muszę sobie szybciutko nabrać. E, o, i zrobiła się nam żywica. Spoko. Też jest potrzebne do Community Center, ale też jest nam potrzebne do wytworzenia kegów, jeśli już będziemy mieć na nie przepis. E, także nie wiem, Community Center może chyba zaczekać, bo i tak nie mamy rzeczy do reszty bundli, ani do uzupełnienia danego bundla. Także myślę, że troszeczkę może to poczekać, nic się nie stanie.
Zobaczymy. Na razie i tak to przechowujemy w skrzyni, no bo co innego mamy z tym zrobić. Na razie i tak się nam na nic nie przydaje. Kurczę, musimy pocisnąć w tej kopalni, bo powiem wam, że trochę nam schodzi jednak czasu i energii na te podlewanie tego wszystkiego. Także trzeba się będzie wziąć do roboty i po prostu szurać po złoto. A jak będziemy mieć złoto, to oczywiście pójdziemy sobie zrobić sprinklery. I to będzie jedna z ważniejszych rzeczy tak naprawdę, bo mówię, to nas tak odciąży. O, widzę, że dżemik się już też zrobił. I słuchajcie, ja ostatnio doszłam do wniosku, że ja niepotrzebnie robię dżemy z truskawek. Ja wiem, że one są wartościowe, ale ja te nasiona truskawek chciałabym a, zachować do momentu, gdy będziemy mieć szklarnię i do następnego tak naprawdę, do następnej wiosny. Także ym, trochę skiepściłam pod tym względem, ale my sobie resztę truskawek zachowamy, a będziemy robić chyba dżemiki z tych rzeczy, co nam wypadną po prostu w jaskini, bo to chyba będzie, że tak powiem, najlepszy sposób na to. Także to sobie chowamy, to sobie chowamy. I wiecie co? I weźmiemy może, zrobimy dżem z moreli lub z jabłka. Możemy zrobić w sumie dżem z jabłka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No. I tak, zabieramy się, słuchajcie, do Robin. Jeszcze sobie szybko zerknę, czy tutaj nam nic e, przypadkiem nie wyrosło. Nic nam nie wyrosło na drodze, także bez <laughs> problemu będziemy mogli wybudować budynek. No i tak, i lecimy wybudować budynek, potem lecimy oddać um, siekierę. I myślę, że jeśli nam zostanie pieniążków, to może kupimy sobie lepszą broń. To też byłby jakiś plan. Ale na razie, na razie zobaczymy. Na razie wybudujmy to, co nam najbardziej zależy. Cześć Robin. Proszę cię, wybuduj mi budynek rolny. Może przeniesiemy sobie najpierw ten kurnik. Tylko teraz pytanie, czy kury mi wrócą do tego kurnika? No raczej powinny mi wrócić. Bo tutaj wiecie, wiecie jak to jest z tą zagrodą, no nie? Że one tutaj niby nie, wyj- nie wyjdą jakby z tej zagrody, no ale wejść chyba, wejść chyba wejdą, no nie? Dobra, no i budujemy to. I zbudujemy sobie tą stodołę tutaj zaraz obok kurnika póki co. Dlaczego nie można? Aha, okej, bo ona tak trochę bardziej wystaje. No dobra, no, będzie tutaj. Najwyżej się ją przesunie za jakiś czas, no. Okej. I to tyle. Aha, Maru ma dzisiaj urodziny. To ja dla Maru mogę wziąć truskawkę. Mm.
Tylko najpierw pójdę do Clinta, a Maru znajdę później, bo boję się, że nie zdążę, jeśli pójdę najpierw po truskawkę, wrócę się tutaj do Maru. To może być <laughs> trochę za mało czasu, tak szczerze mówiąc, także zobaczymy. Dobra, Clint, ja cię poproszę tak, siekierę z miedzi. Okej, i zostało nam pięć tysięcy, więc powiem wam, że na razie chyba... Na razie chyba nie będę chciała kupować tego miecza, o którym mówiłam chyba parę odcinków temu. No, bo to troszkę dużo pieniędzy. Po jakichś plonach sobie pójdziemy i, i zbierzemy to. W sensie po jakichś plonach, jak sprzedamy plony, to sobie pójdziemy kupić ten miecz. Także tak. W śmietnikach nic nie ma. W zadankach nic nie ma. No jedyne co, to idziemy teraz po truskawkę dla Maru. O, tutaj są jeszcze jakieś rzeczy do zbieractwa, to sobie weźmiemy na szybko. Zawsze to jakieś punkciki plus jakieś pieniążki, no nie? O, i tutaj jest winogron. Ostatnio chyba narzekałam, że e, mam mało <laughs> winogron. Jeszcze jednego zjadłam, także zostawimy sobie w skrzynce. Będę musiała niedługo porobić tych skrzynek trochę, wiecie. Bo tutaj już mamy zapełnioną. No właśnie, i co ja mam z tym zrobić? I co ja mam z tym zrobić, moi drodzy? Nasiona przełożę, wiecie? Przełożę nasiona do... A, to mam, zobaczcie, to może iść do tej skrzynki. Zresztą wszystko może iść do tej skrzynki. A to pójdzie tutaj, o. I tak to będzie jakoś ułożone. Ok. I teraz zobaczmy. Przeniesiemy sobie może tą skrzynkę też... A, czekajcie, wezmę truskawkę, zanim zapomnę. <laughs> Bo ja mam dar do zapominania, także weźmy truskawkę. I za chwilę pójdziemy znowu do Maru. Ja sobie tylko będę chciała tutaj zrobić jedną rzecz. Mianowicie to. Póki co to pozbieram i postawię tutaj. Mm. Na razie mamy tylko dwie maszynki, więc mogą sobie stać tutaj, a później, później coś, coś z tym wykombinujemy. Mam jeszcze skrzynię. I tą skrzynię też będę musiała gdzieś umiejscowić. <laughs> Więc może na razie niech stoi tu, chociaż nie, bo będzie się otwierać. Dobra, na razie niech stoi tu. Kurki sobie powinny wejść bez problemu. Także ja te jajka zostawiam. A możemy sobie dać na przykład niebieski kolor tej skrzynki.
Chociaż trochę nie pasuje. Może zieloną? A teraz się zlewa. <laughs> Wiecie co? Damy sobie białą. Niech będzie biała jak jajka. I tak, no. Czekajcie, idziemy do Maru. Ten majonez sobie sprzedamy później, bo ja znowu um, nie zdążę czy coś. W ogóle gdzie ona jest? Czy ona jest w domu? Ona jest nad jeziorkiem, także możemy śmiało tędy iść. Zobaczmy sobie też, czy mamy jakieś nowe owoce. Tutaj muszę przejście zrobić. E, nie mamy żadnych nowych owoców, także możemy lecieć do góry. Tutaj też nic nie ma do zebrania. A, bo ja chyba zebrałam idąc tędy wcześniej, nie? <laughs> Nie wiem, jakoś jestem dzisiaj tak zaplątana, powiem wam. Tak jestem zaplątana, że to chyba nie jest mój dzisiejszy dzień. E, dzisiaj nie jest chyba dobry dzień na nagrywanie, bo ja gadam same głupoty, naprawdę. No, ale nieważne. Bierzemy truskaweczkę. Nie, nie jedz truskawki i truskawka idzie dla Maru. Urodzinowy prezent, tak. I może zarzućmy wędkę, póki widzę, że tutaj są bąbelki. Zawsze to jakieś pieniążki będą, no nie? I w sumie będziemy mogli też na chwilę wejść do kopalni, tak myślę, no bo co innego mamy robić. Okej, tu też jakaś rybka. To może być jesiotr, słuchajcie. No właśnie, a jesiotr też się nam przyda, także połówmy tutaj chwilkę. Jesiotr raz, raz, że jest do Community Center, a dwa, chciałabym go kiedyś dać właśnie do um, jeziorka, jak już będziemy mieć jeziorko, ponieważ on daje nam kawior. A kawior jest, no, dość drogi, także to też, to też będzie fajne. Będziemy mogli sobie spoko zarabiać na tym. Okej, myślę, że ostatnia rybka i przejdziemy się do kopalni. No, bo tutaj się łowią same te, te sumiki. Także na razie to tyle. Zjemy sobie zaraz coś, no chyba maliny, no bo co innego. I zejdziemy, może parę poziomów się nam uda zejść, albo poeksplorujemy sobie chociaż troszkę. No bo pięciu poziomów to już raczej nie zejdziemy, słuchajcie. Chociaż szczęście, hmm, mam mnóstwo szczęścia. No to może, nie wiem, nie wiem. <laughs> Czy ja coś tutaj zostawiłam? Nie, ta skrzynia jest pusta. Eee, sześćdziesiąty piąty.
No, ale chyba... O, jest drabinka. Dobra, może się jednak uda. O kurczę, ile tutaj jest żelaza. Słuchajcie, zbieramy to. Czekajcie, muszę zjeść. Ale zbieramy to żelazo, bo to żelazo się nam przyda. Naprawdę, przyda się. No i powiem Wam, że zaczyna się nam kończyć nasz zapas malinek. Także może być ciekawie. Będziemy musieli później używać, nie wiem, jakiegoś innego jedzenia. A tak naprawdę nie wiem co, no chyba rzeczy ze zbieractwa, no bo co innego. Ewentualnie ryb jakichś. To też może być plan. No zobaczymy. Schodzimy od razu, jak tylko zobaczymy drabinkę. Uuu, tam jest topaz. Okej, tu mamy drabinkę, to ja sobie ten topaz jeszcze szybko zbiorę. Tu jest drewno. Tego ducha chyba... Hmm. Czy ja tego ducha chcę zabić? No w sumie, w sumie chcę. Tylko z tą bronią to trochę to potrwa. No chodź jeszcze tu, chodź. Jeszcze raz, dwa. Mhm, teraz nie trafiłam, okej, dobra. Tak właśnie głupio, jak one wypadają e, poza obszar jaskini, bo wtedy trzeba czekać, aż one <laughs> przyjdą do ciebie z powrotem. Znaczy niby to jest przydatne, wiecie, jak się, e, jak się nie ma życia czy coś, to można się szyb-, szybciutko można się uzdrowić i nie ma zagrożenia, że on zaraz spadnie na nas, ale wiecie, jak to jest. Duchy nie zabierają też tyle energii, tyle życia, żeby nie wiadomo co, żeby nie wiadomo co było, nie? Także no, a teraz szukamy drabinki i widzę, że znaleźć nie możemy. Także po prostu cudownie. I znowu jest to sześćdziesiąty ósmy poziom i za chwilę się okaże, że w ogóle... Ach. Nie, to naprawdę nie jest mój, mój dzień dzisiaj. Wiecie co? Idziemy stąd. Idziemy stąd, bo ja nie mam energii. <laughs> Nie mam energii, nie mam czasu. Wychodzimy. A tak sobie jeszcze przynajmniej sprzedamy jakieś rzeczy, zostawimy co trzeba w skrzynkach. I zakończymy ten dzień normalnie, a nie umierając gdzieś, zasypiając na środku po prostu pola. Także myślę, że jeśli uda się nam <laughs> wrócić do domu, to już będzie sukces. Okej, widzę, że majonez się nam zrobił. To szybko go tutaj podmienię i właśnie to jest to, co ja lubię, że widzę od razu, jak przechodzę obok i szybciutko mogę zmienić, nie muszę wchodzić do kurnika, dlatego ja lubię trzymać właśnie takie maszyny na zewnątrz. Um, no, ale szybciutko sprzedajmy sobie to, co trzeba.
Topaz widzę, że już oddaliśmy, ale nie sprzedaję go na razie. Ryby złote mogę posprzedawać, srebrną też, jesiotra zostawię. No i reszta idzie do segregacji. Tu nic. Tu tylko glony i tak, okej. To mogę też w sumie sprzedać. I to mogę zostawić. E, także sprzedamy sobie jeszcze to. Rybkę sobie zostawimy może tutaj, bo jeszcze nie mam odpowiedniej skrzynki. No i myślę, że możemy iść spać. Jeszcze może zaserduszkujmy kotka. O, i siódmy poziom rolnictwa. Naprawdę szybko nam to idzie całkiem. U, tutaj będzie zarobione z dwa tysiące. Fajnie, fajnie. No i co, moi drodzy, na tyle to by było już w tym odcinku. O, widzę, że Robin, że tutaj się nam odblokowała nowa ikonka, że Robin ukończy budowę za trzy dni, okej. No ale co, moi drodzy, ja Wam serdecznie dziękuję za obejrzenie tego odcineczka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, to zostawcie koniecznie łapkę w górę i subskrypcję, będzie mi przemiło. A na dzisiaj już się z Wami żegnam. Tule ciepło i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Już niedługo. Pa, pa!